Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj Venus jest już zadowolona, ale powiem Wam, że wczoraj wieczorem, kiedy dostałam na maila list od naszego islandzkiego ZUS-u, ja nie wiem, czy oni chcą ludzi doprowadzić do śmierci pod wpływem wzburzenia, czy żeby kogoś zamordować, <laughs> nie wiem. W każdym razie tak się wzburzyłam, że miałam zimne ręce, całą mnie telepało, zaczęło mnie tutaj tak jakoś, może nie mocno cisnąć, ale jakoś tak dziwnie zaczęłam się czuć. Zaczęłam mieć napady paniki, oczywiście wyobrażać sobie, że już umieram. Otóż, kochani, moja historia z oddawaniem pieniędzy w skrócie wygląda tak, że dostałam list, że mam jeszcze więcej oddać. No, jak byłoby, przepraszam, im mało, godzina 20, o tej godzinie już się, Boże, przepraszam, nie można tam podłączyć do nich, zadzwonić, także zrobili mi wspaniały prezent na noc, wspaniały świąteczny też prezent, ale powiem Wam, że tu wodę muszę puścić. Powiem Wam, że rano, jak już doszłam do siebie, zadzwoniłam do biura podatkowego i dziś ten sam pan, który 3 dni temu poinformował mnie, no trzeba płacić, trzeba płacić, poinformował mnie, że jak zapłacę tam, to mam wziąć rachunek. No nie wiem, kto mi ten rachunek wystawi, bo takiego rachunku nikt nie daje, no ale to jest inna kwestia. Mam przynieść, dostarczyć im, że zapłaciłam, a wówczas oni zrobią korektę podatku i mi oddadzą to, co wpłaciłam, więc taki plus. Więc tak już zadowolona w połowie zadzwoniłam do właśnie naszego islandzkiego ZUS-u, do TR i w TR odebrał w końcu ktoś kumaty. Słuchajcie, to jest facet, który jemu trzeba dać złoty medal. Ja z nim rozmawiałam 2 bodajże lata temu, kiedy nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, no 3 lata temu, jak moja mama zmarła i miałam ten problem, że nie wiedziałam, jak sobie tu poradzić, co robić, bo nagle przestałyśmy chodzić po lekarzach, po sklepach, siadłam w domu jak taki człowiek, który na emeryturę przychodzi i zrobiło się nudno. No i ja myślałam, to może pójdę sobie do sklepu na 2-3 godziny, dajmy na to dziennie, po prostu, żeby się odmóżdżyć. I on mi wytłumaczył, że w mojej sytuacji, no to ja będę wszystko oddawać, ja nie mogę iść do pracy, bo ja bym musiała mieć dużo wyższą wypłatę, żeby dostać to, co mam dziś. I tak naprawdę musiałabym pracować, słuchajcie, po 10 godzin dziennie, plus jeszcze w sobotę sobie pójść do pracy. No, także widzicie, bo wszystko trzeba oddawać. Na tamtym etapie za bardzo ja nie zrozumiałam, o co chodzi z tym oddawaniem. Otóż wygląda to tak, że Osoby, które są na rencie, są podzielone na dwie kategorie. Te, które mogą dorobić i te, które nie mogą dorobić. Ja jestem w tej kategorii, która nie może dorobić, ponieważ biorę dotację do mieszkania. I to powoduje, że nie mogę dorobić ani korony, bo każdą zarobioną koronę mi zabierają. A te osoby, które wynajmują z partnerem, z mężem, z żoną albo od rodziców, nie mają dotacji do mieszkania i właśnie te osoby o tą dotację mogą dorobić, a powyżej tego już zabierają. Widzicie, to taki chytry system. No, ale wracając do mojej sytuacji, chcę Wam powiedzieć, że ten pan po prostu prześwietny, naprawdę mu bardzo podziękowałam, bo jak to się mówi po angielsku, zrobił mój dzień. Nakierował mnie, się okazało, jest aplikacja na internecie do wypełnienia, odwołanie napisaliśmy, powiedział mi, co mam napisać, które okienko kliknąć, co wstawić. I do tego wszystkiego jeszcze poczekał, aż znalazłam kontrakt za mieszkanie, zrobiłam zdjęcie, że mam ten kontrakt, wysłałam to wszystko i powiedział, że wstrzymuje w tej chwili ściągnięcie tej wpłaty na czas, aż to się wyjaśni, bo w jego opinii ja nie powinnam tego płacić z powrotem, że to jest bardzo nie w porządku. A wiecie, gdzie jest problem? Problem jest w urzędzie podatkowym, ponieważ w zeznaniu podatkowym nie było rubryki, że ja dostałam zasiłek pogrzebowy. Tam była rubryka dodatkowy dochód i oni to wzięli jako dodatkowy dochód, że ja pracowałam, a ja nie pracowałam. To jest zupełnie inna bajka. No i czekamy teraz. W styczniu mi tego, z tego co wiem, nie pobiorą, więc powinnam wszystko dostać, ale mogą odpowiedzieć tak lub nie. Będziemy się teraz tutaj czekać. I tak jest dobrze, już coś wiem, także jestem w połowie drogi, naprawdę. Powiem Wam, najbardziej zadowolona jestem z tego, że chociaż ten podatek w razie czego mi oddadzą, który płaciłam i że mnie tu nie orżną, że po prostu nie dość, że mi zabiorą, to jeszcze zapłaciłam. I chciałam powiedzieć, jak ciemno się zrobiło, <laughs> słuchajcie, no to już te krótkie dni już się tak wydłuża. Ale chciałam powiedzieć, że tak, on później do mnie jeszcze oddzwonił, co się bardzo rzadka zdarza w tych wszystkich instytucjach i powiedział, słuchaj, a czy masz z ZUS-u, bo oni wiedzą, co to jest ZUS, bo jest dużo Polaków tutaj, czy masz z ZUS-u papier, który oni wysłali, że należy ci się to i że to dostałaś? A ja mówię, tak, ja mam. Zrób zdjęcie i wyślij mi na maila. I słuchajcie, teraz czekam, wszystko mam i naprawdę czekam. I tak jak zawsze się całe życie ślizgam, całe życie wygląda, że jest strasznie źle, a potem jest lepiej. Mam głęboką nadzieję, że oni po prostu mi tego nie wezmą, bo to nie są małe pieniądze. Dla mnie to są pieniądze, które pomogą mi naprawić mój samochód, ten tłumik cały rozpierniczony. Także no, stawka jest jak dla mnie duża. Ale zobaczymy, czekamy, I już teraz po prostu ja się cieszę, ale powiem Wam, tyle nerwów, ile mnie to kosztowało, to poczułam, jak mi włosy dęba normalnie stanęły, aż takie mrowienie miałam na głowie, więc zobaczycie, że niedługo będę siwa, bo poczułam jeszcze raz taki szok, jak moją mamę właśnie dzwoniłam na 112, żeby karetka przyjechała. Po prostu ten sam szok poczułam wczoraj i naprawdę było to bardzo, bardzo niefajne. No i tak to właśnie wygląda w tych wszystkich instytucjach, widzicie. Sami wiecie, że z urzędem podatkowym, z ZUS-em jest ciężko się dogadać. Ja jestem zadowolona, że jednak tutaj był ten facet i to był ten sam właśnie facet, tak jak mówiłam te 2,5-3 lata temu. On mi wszystko przeliczył. Ja pamiętam wtedy czekałam na tej infolinii z nim rozmawiając przez dobre pół godziny, a on wszystko liczył, pytał, zaglądał, tyk, tyk, tyk. Naprawdę świetny, nie wiem, czy to jest prawnik, czy to jest księgowy, ale naprawdę super. No, a tak naprawdę ta kobitka, która zadzwoniła do mnie wcześniej, powiedziała, że to sprawdzi, oddzwoni, nie oddzwoniła, podejrzewam, że wcale nie sprawdziła. Ja do niej mówiłam, że to jest no, dodatek pogrzebowy, zasiłek pogrzebowy z Polski, który jest nieopodatkowany, właśnie dzięki Wam to wiem, że jest nieopodatkowany w Polsce. Powiedziałam, ja zapłaciłam 47% podatku w Islandii za to i to jest bardzo nie w porządku. No. Takie życie, widzicie, nie jak w Madrycie, życie na Islandii, różne scenariusze piszę i problem Islandii, znaczy problem, to nie jest problem, oni to już mają od lat. Już tak jak ja przyjechałam, wszystko jest w komputerze, słuchajcie, islandzki system jest cały w komputerze, jest wszystko tak skomputeryzowane, że tu nie ma siły, żeby oszukać system, bo oni i tak cię znajdą, oni i tak zobaczą i właśnie tak jak teraz widzicie 2021 rok, jak ja rozliczałam podatek, a oni już znaleźli, że w 2020 ja wzięłam te pieniądze i im się nie zgodziło w systemie, gdzieś im wyskoczyło. Także to jest taki standardowy okres tych 2 lat, że oni to znajdą, bo jest koniec roku, zamykają te swoje księgi, zobaczyli moje zeznania podatkowe, bo oni to wszystko mają wgląd i tak wyszło, jak zawsze, no. Ale naprawdę humor mi się poprawił. Dobrze, kochani, dziękuję za oglądanie i to była taka krótka informacja o moim, właśnie nie wiem, co to było, zadłużeniu, czy ściągnięciu mojego długu, czy zasiłku pogrzebowym. Tak, no, dobrze. Także zarabiać na Islandii, jak się jest na rencie, nie da rady, każdą koronę zabiorą. Na razie, trzymajcie się, cześć!